Dlaczego warto trenować po południu? Prawda jest taka, że nie zawsze możemy dać radę być rano na treningu. Dlatego dobrze jest planować swój dzień tak, aby jednak ten trening mógł w nim się znaleźć.
Oczywiście pamiętajcie, że nie za wszelką cenę. To nie jest najważniejsze. To jest ważne, ale nie najważniejsze.
Warto zatem trenować wieczorami, dlatego że wtedy po prostu możemy mieć więcej czasu na to, żeby zrobić dobry i naprawdę konkretny trening. Oczywiście możemy być już zmęczeni całym natłokiem dnia, obowiązków i tak dalej. Natomiast to nie powinno odwodzić nas od tego, żeby go po prostu zrobić. Dlatego, że możemy zakończyć dzień dobrym zastrzykiem endorfin. Możemy zakończyć dzień naprawdę fajny, energetyczny, dobry i odpowiedni sposób. Poza tym niektórzy po prostu lubią trenować wieczorem. Ale tak samo jak w treningach o poranku, bardzo ważne jest to, aby nie trenować zbyt późno. Co to znaczy zbyt późno?
Oczywiście dla każdego będzie miało to bardzo subiektywne znaczenie.
Zbyt późno to znaczy w taki sposób, aby zaraz po wysiłku nie kłaść się spać. Dlaczego? Dlatego, że organizm, który ma podniesione tętno, który jest po aktywności fizycznej, gdzie była ona naprawdę mocna, może bardzo źle zachowywać się w nocy, przez co obudzicie się rano niewyspani. I uwierzcie mi, to jest naprawdę najmniejsza szkoda, którą może wyrządzić trening zaraz przed pójściem spać, dlatego że czasami może być naprawdę o wiele gorzej. Ale nie o tym tutaj, pamiętajcie, trenujcie z rozsądkiem, krawaty zwijajcie. Jak nie umiecie związać, to zrobimy o tym odcinek, w sensie zawiązać z powrotem, zrobimy o tym odcinek, bo tak chowane krawaty pomogą w utrzymaniu ich dłuższej żywotności, nie postrzępią się Wam i nie będą pogniecone. A wiązanie krawatu to naprawdę prosta, ale również bardzo męska sprawa. I pamiętajcie, jeden sub to jedna kawa.